Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat tego, co się zmieni w Twoim życiu, jak zarobisz milion, dwa, trzy albo i więcej. Więc co się zmieni w momencie, kiedy odniesiesz sukces, kiedy zaczniesz zarabiać więcej pieniędzy. I ponarzekamy sobie, bo jesteśmy Polakami, a Polacy narzekać muszą, bo się z tym źle czują, jeżeli narzekają. Więc dzisiaj powiem Ci o tych negatywnych aspektach tego, co się w Twoim życiu wydarzy w momencie, kiedy zaczniesz zarabiać więcej pieniędzy. Więc punkt pierwszy. To, co się na pewno zmieni, to jest to, że jak masz więcej pieniędzy, będzie to wymagało no, zatrudnienia odpowiednich osób. Większy kapitał oznacza więcej problemów. Więc e, jeżeli na przykład masz, nie wiem, dziesięć milionów złotych, tak? No to w tym momencie inflacja pięcioprocentowa może naprawdę bardzo mocno Cię dotknąć i to Cię na pewno będzie bolało. Więc musisz myśleć, co trzeba zrobić, żeby tymi pieniędzmi obracać, żeby w odpowiedni sposób je pomnażać. No bo jak je nie pomnażasz, to też je tracisz. Mało kto wie, że inflacja jest ukrytym podatkiem. No niestety ludzie w Polsce nawet nie wiedzą, czym jest inflacja. To, to też pokazuje, jaka, jaki mamy stan wiedzy, jeżeli chodzi o finanse. Więc większa ilość pieniędzy oznacza więcej problemów. Samo to, że posiadasz firmę, która odnosi sukcesy, zarabia kasę, będzie wymagało od Ciebie tego, że będziesz musiał zatrudniać doradcy podatkowego, będziesz musiał zatrudniać odpowiednich prawników, którzy Ci będą pomagali w tej firmie. No, będziesz musiał robić wiele rzeczy, których nie musisz robić, jeżeli masz mały biznes albo pracujesz na etacie. Więc ludziom się wydaje, że duże pieniądze zawsze oznaczają, nie wiem, dużo łatwiejsze życie, a to nie zawsze jest prawda. Oczywiście życie jest lepsze, bo jest bardziej komfortowe, możesz sobie na wiele pozwolić, no ale to też będzie wiązało się z pewnymi ograniczeniami, będziesz miał pewne problemy, których teraz nie masz. Jeżeli na przykład masz małą spółkę, która tam sobie generuje sto sześćdziesiąt tysięcy rocznie, no to wy-, wyciąganie pieniędzy z takiej spółki nie jest problemem. Spróbuj wyciągnąć na przykład pięć albo dziesięć milionów i spróbuj to zrobić bez dywidendy. No to już będzie wymagało większego wysiłku, a to będzie wymagało odpowiednich ludzi, których będziesz musiał mieć. Będzie to wymagało, wiesz, pokombinowania w takim sensie, jak to legalnie zrobić w świetle prawa i zapłacić jak najmniej. Dobra, następna rzecz to przede wszystkim to, że stracisz wielu przyjaciół. E, mówi się, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Nie, ja uzna-, ja uważam, że prawdziwych przyjaciół poznasz po tym, jak radzą sobie z twoim sukcesem. Więc sytuacja wygląda tak, mieszkacie na jednym osiedlu, jesteście do siebie bardzo podobni, rodzice pracują w podobnych miejscach, macie podobną ilość pieniędzy. I teraz się okazuje, że ty zaczynasz zarabiać dużo, dużo więcej, e, masz coraz to lepsze życie, masz lepsze samochody, masz lepszy dom, oni na przykład mieszkają dalej z rodzicami albo mieszkają na blokach, a ty masz więcej niż oni. No i teraz pytanie, czy ci ludzie, którzy nazywają się twoimi przyjaciółmi, poradzą sobie z twoim sukcesem? Zazwyczaj jest tak, że będą cię ściągać do własnego poziomu, do poziomu, w którym teraz są, ponieważ im się nie chce zmieniać. Oczywiście oni by chcieli mieć twoje życie, oni by chcieli mieć twoje pieniądze, ale im się nie chce poświęcić czasu, wiesz, mm, Nie chce się tak naprawdę nic robić. No i będą próbowali cię ściągnąć do swojego poziomu. Będziesz cały czas słyszał jakieś docinki, wiesz, i w pewnym momencie stwierdzisz, że po cholerę ci tacy znajomi, no i urwiesz z nimi kontakt. A potem ci powiedzą, widzisz, jak on się zmienił, zrobił kasę, to mu odjebało. Niestety tak to wygląda. E, następna rzecz, która się zmieni, to jest to, że ludzie będą widzieli w tobie interes. E, szczególnie jeżeli nagrywasz na YouTubie materiały, tak jak ja, e, i mówisz o pieniądzach, to ludzie prędzej czy później, twoi znajomi, twoja rodzina trafi na takie wideo i zobaczysz, że będziesz dostawał cały czas informacje na zasadzie: hej, czy mógłbyś mi załatwić jakąś pracę? Albo hej, czy mógłbyś mi doradzić w biznesie? Albo wiesz co, Adrian, ja robię taki interes, może chciałbyś by być moim wspólnikiem, albo przynajmniej mi doradzać w tym, w biznesie, tak? Czyli ludzie, <laughs> z którymi się dawno, dawno nie widziałeś, naraz sobie o tobie przypomną. I to jest notoryczne. Kuzyn, którego nie widziałeś kilka lat, na przykład nie widziałeś go pięć, dziesięć lat, yy, ci naraz powie, hej, trzeba by się było spotkać, albo co więcej, <laughs> lepszy numer, który ja miałem. Mam kuzyna, którego nie widziałem chyba piętnaście czy dwadzieścia lat, po czym spotkaliśmy się pierwszy raz chyba, czy drugi po tym czasie i zapytał mnie, czy będę ojcem chrzestnym dla jego dziecka. Więc takie rzeczy mają miejsce e, i będą, wiesz, miały cały czas miejsce, bo ludzie będą widzieli w tobie interes. Oni już nie widzą tego zwykłego Adriana Kołodzieja, który, wiesz, jest po prostu człowiekiem, tylko traktują cię jako osobę, którą mogą w jakiś sposób wykorzystać. Następna rzecz to jest taka, że ludzie będą próbowali ci zaimponować. Naprawdę to jest mega, mega śmieszne. E, <laughs> wiesz, będą ci mówili o jakichś takich, no, swoich jakichś tam dokonaniach, sukcesach, większych lub mniejszych, ale jak zaczynałem z tobą rozmawiać, to będą próbowali ci udowodnić, że też są w życiu coś warci. To akurat może nie jest jakieś nawet, wiesz, to akurat nie jest złe, nie? Fajnie, nie? Niech, niech się chwalą swoimi sukcesami, ludzie tylko narzekają. No ale tak to niestety wygląda, że ludzie zachowują się po prostu w twoim towarzystwie zupełnie inaczej, niż gdybyś nie miał żadnych pieniędzy, abyś byś po prostu był taki przeciętny. Tak to niestety wygląda. Kurde, gdzie ja tutaj wesz-, przeszedłem tutaj, nie? Dobra, następna rzecz. Wraz z tym, im więcej zarabiasz, rośnie poziom stresu. Ja pamiętam swoje początki w biznesie. Zacząłem zarabiać duże pieniądze, a nie byłem na to gotowy mentalnie. I doszedłem do takiego momentu, w którym miałem problem z zasypianiem, ze snem. Jeżeli nie wypiłem kilka piw, no to nie byłem w stanie normalnie zasnąć. Ponieważ jeżeli nie wiem, do tej pory ja miałem na przykład taką sytuację, jak miałem tam z dwadzieścia lat, to tam żyłem za siedemset złotych miesięcznie. I potem moja firma zaczęła się bardzo szybko, dynamicznie rozwijać. Miałem naprawdę taką, taki hiperwzrost w firmie, z którym sobie mentalnie nie dawałem rady.
Więc y, zacząłem robić obroty po sto, po dwieście tysięcy miesięcznie i no, nie byłem na to w ogóle gotowy mentalnie. To mnie naprawdę bardzo mocno przytłaczało, nie? E, różne sytuacje były. Raz się okazało, że gościu do mnie napisał i podszywał się pod policję, że wiesz, coś tam, jakieś prawo złamałem, e, no i, i będę miał z tego konsekwencje prawne i tak dalej. <laughs> Ja na szczęście poszedłem na komisariat i mówię, co to kurwa jest grane, nie? Okazało się, że typa w ogóle poszukiwała policja i on wyłudzał od ludzi pieniądze. No, <laughs> ale takie sytuacje też już miały u mnie miejsce. Ale prawda jest taka, że będzie rosnął poziom stresu, choćby z tego względu, że zaczniesz zarządzać ludźmi, zaczniesz mieć problemy, których taki przeciętny Janusz nie ma. I czasami będziesz sobie myślał, że lepiej jest pracować na etacie, że byłoby ci dużo łatwiej, dużo prościej. Przychodzisz o siedemnastej, wyłączasz się i masz to wszystko w dupie. Jeśli jesteś przedsiębiorcą, to ciężko jest się po prostu wyłączyć, tak? Coś po mnie chodzi, coś mnie tu żre. Ciężko jest się wyłączyć. Wracasz do domu i dalej myślisz. Słyszę tam jakieś zwierzęta chyba w oddali. Mam nadzieję, że mnie to nic nie zaatakuje. No, ja będę, będę pierwszy, tak? Dobra, jedziemy dalej. E, następna kwestia jest taka, że ludzie cię będą prosili o pożyczkę. A tam jakieś nie zwierzęta, tylko jakieś dzieci chyba. Czasami jeszcze gorzej. W każdym razie ludzie cię będą cały czas prosili o kasę, będą chcieli, żebyś im pożyczył pieniądze, no bo skoro ty masz, wiesz, ja to bardzo prosto rozwiązałem, nie? Ja zawsze mówię, że mam pieniądze w spółkach i tych pieniędzy z tych spółek nie mogę sobie od tak wyjąć. Byłoby to bardzo dla mnie niekorzystne, bo bym musiał zapłacić dziewiętnaście procent dywidendy. No więc no po prostu nie pożyczam. No i mówię im, że mogę im dać pożyczkę, ale oni będą mieli dziewiętnaście procent, więc to się im po prostu w ogóle nie kalkuluje i taniej będą mieli w banku. Ale zazwyczaj mówię, że po prostu nie pożyczam pieniędzy, mam taką zasadę i to rozwiązuje sprawę. Ok, następna rzecz. Jeśli stajesz się popularny w mediach społecznościowych, e, może to być po pewnego, pewnego rodzaju e, upierdliwe. To jest norma, że ludzie podchodzą, hej, widziałem twu, twoje materiały na YouTubie, e, widziałem, wiesz, twu, twoje wideo, nie? I, i to jest normalne. Ale na przykład zdarzają się sytuacje, ja jestem małym YouTuberem, no bo tam mam sześćdziesiąt pięć tysięcy subskryb-, subskrypcji. No, więc walnijcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i, przy-, i subskrybujcie ten kanał, jeżeli tego nie zrobiliście. Ale jeżeli stajesz się YouTuberem, to nawet przy takiej niewielkiej skali zdarza się, że ktoś mi na przykład napisze, widziałem cię gdzieś tam na mieście, widziałem cię tam, widziałem cię tam. Dobra, idziemy w drugą stronę, bo tu bo grzyby zbierają.
Więc yy, to jest normalne. To, że jeszcze ktoś do Ciebie podejdzie i powie Ci, hej Adrian, widziałem Cię na YouTubie, nie, cześć, witaj, to jest normalne, nie? I fajne nawet. E, zdarzały mi się różne sytuacje, nawet gdzieś tam byłem na Śnieżce i spotkałem kogoś, kto był moim klientem. Ale <laughs> w ogóle taka sytuacja, ostatnio montowali mi pompę ciepła, przychodzi gość, nie, jakiś tam monter i mówi, ja pana skądś znam, nie? Ja mówię, niemożliwe, nie, ludzie tak podobni są, ale niemożliwe. <laughs> Więc yy, to, to, to jeszcze jest w porządku, ale teraz wyobraź sobie, że jedziesz sobie gdzieś, wiesz, na wakacje, chcesz się yy, chilloutować, otwierasz sobie jakiegoś browarka i ktoś ci cyka zdjęcie, nie? A potem robi z tego wielką dramę w internecie. Więc naprawdę musisz na wiele rzeczy uważać. Już nie mówię o tym, że na przykład jak prywatnie rozmawiam z żoną czy coś, to muszę, wiesz, uważać, żeby jak gdzieś idziemy na mieście, żeby po prostu to, co mówimy, było między nami, żeby nas nikt nie podsłuchiwał. No bo nie chcę, żeby potem ktoś to, co ja mówię, wiesz, prywatnie do niej rozgłaszał przez połowę internetu. Więc to są takie rzeczy, ale to jest rzecz, która nie, nie będzie dotyczyła wielu ludzi, bo nie każdy będzie zarabiał przez media społecznościowe, albo będzie znany w mediach społecznościowych. E, następna rzecz to jest taka, że dużo rzeczy przestaje Cię cieszyć. Hmm, z tego względu, że ludzki mózg tak działa, się do wielu rzeczy potrafi przyzwyczaić. A, więc kiedyś nie miałem tak naprawdę nic. E, miałem stare Punto, jedynkę, jeden siedem T D I, totalny grat, ale byłem tak szczęśliwy, no w ogóle pierwszy mój samochód to był maluch, ale byłem tak szczęśliwy, że miałem ten samochód, że wiesz, mogłem po prostu jeździć w, w, wozem. Pamiętam, że moi koledzy z liceum, oni mieli, wiesz, bogatych rodziców, więc oni jeździli zazwyczaj jakimiś fajnymi sportowymi samochodami. Ja miałem zwykłego malucha, miałem, potem miałem te Punto. Naprawdę byłem zadowolony, że mam własny samochód, nie? Że mogę, że mogę po prostu jechać. A teraz pewnie kupiłbym sobie Ferrari czy Lamborghini, o którym zawsze marzyłem, pojeździłbym nim z miesiąc, dwa, trzy i naraz bym się do niego przyzwyczaił. Co więcej, potem jest taki problem, że jak już kupisz raz taki samochód, to chcesz lepszego, szybszego, droższego i tak dalej. Co ci tak naprawdę w żaden sposób nie jest w życiu potrzebne, ale generalnie tak to wygląda. Tak jesteśmy skonstruowani i cały czas musimy mieć silniejsze bodźce, żeby nas stymulowały. W pewnym momencie uświadamiasz sobie, że tak naprawdę do życia niewiele potrzebujesz, no ale, ale cały czas masz taki pęd, żeby było więcej, lepiej i szybciej, nie? Więc pewne rzeczy przestają cię po prostu cieszyć. Ale znowu zwracasz uwagę na to, że bardzo na przykład mnie cieszy to, że mogę sobie na przykład wyjść tutaj w ciągu dnia do lasu, nagrać materiał, nawet choćby pochodzić, nawet nic nie nagrywać, tak? I, i mogę sobie na to pozwolić. Więc ludzie, którzy pracują na etacie, na pewno mają tutaj w tej kwestii dużo gorzej.
Dobra, następna kwestia. E, masz mniej czasu. No i nie oszukujmy się, jeżeli dopiero zaczynasz rozkręcać firmę, to będziesz miał bardzo mało czasu. W ogóle ludzie, którzy są przedsiębiorcami, bardzo dużo pracują, szczególnie ci, którzy odnoszą sukcesy. E, powiem tak, ludziom, ludzie przede wszystkim przedsiębiorczość odbierają przez pryzmat Instagrama, Facebooka, YouTube'a i myślą sobie, że wiesz, ludzie, którzy zarabiają dużo, dużo pieniędzy, to tak naprawdę nic nie robią, całymi dniami, nie wiem, leżą sobie na Malediwach i, i podróżują i tak dalej, i tak dalej. No tak to nie wygląda. A ludzie, którzy zarabiają dużo, zazwyczaj dużo pracują. I trzeba jakiś taki balans znaleźć i, i trzeba po prostu, wiesz, jakoś pogodzić te swoje życie e, przedsiębiorcy z życiem rodzinnym. No i niestety e, wygląda to tak, że no, ludzie, którzy, którzy, którzy osiągają dużo, też zazwyczaj dużo pracują. Poczytaj sobie książkę e, Umysł miliardera e, i tam są wywiady z miliarderami i zobaczysz, ile ci ludzie pracują, tak? Więc nie ma czegoś takiego, że, że, że zarabiasz dużo i mało pracujesz. No oczywiście ktoś napisze mi w komentarzach, wiesz, bo mój szef, nie? Mój szef ma Porsche, mój szef nic nie robi. Ta. Więc najpierw może spróbuj samemu coś zrobić, a nie mówić, że twój szef, bo wiesz, zrób coś sam. Zacznij być przedsiębiorcą, a potem po prostu się wypowiadaj. A druga kwestia jest taka, że czasami jest tak, że okej, twój szef sobie poleci na te Malediwy, ale to nie oznacza, że na tych, na, na tych wakacjach on nie będzie pracował, nie będzie zarządzał zespołem zdalnie, nie będzie zarządzał, nie wiem, menadżerami. Ty tego po prostu nie widzisz. Ty tylko widzisz to, że on wrzucił sobie na Facebooka fajne zdjęcie i tak dalej. Nie widzisz całej pracy, którą on robi gdzieś tam na zapleczu. Okej, dobra, co tu mamy dalej? E, I kolejna rzecz, to jest cytat, który był chyba w Spider-Manie. Z wielką siłą wiąże się wielka odpowiedzialność. I jak zaczynasz prowadzić firmę, która zaczyna zatrudniać ludzi i, i stajesz się coraz bardziej popularny, no to z wielką siłą wiąże się wielka odpowiedzialność. Ty już nie tylko jesteś odpowiedzialny za siebie, za swoją rodzinę, ale jesteś też odpowiedzialny za pracowników, za ich pensje, za ich życie. Oni na przykład będą mieli jakieś kredyty, tak? Więc będziesz po prostu nie tylko musiał zasuwać na to, żeby mieć swoje życie, żeby było lepsze, ale też będziesz musiał zasuwać, żeby ich życie było lepsze. Kolejna kwestia to są sami klienci. Będziesz musiał, im jesteś bardziej popularny, ty musisz bardziej dbać o to, żeby nie wypuścić jakiegoś bubla. Bo jeżeli zrobisz jakiś bubel, to wszyscy o tym usłyszą. Zobaczcie sobie, ile teraz ma ekipa problemów, jeżeli chodzi o, o wizerunek. Nie wiem, czy kupiliście sobie kurs od Friza na temat YouTube'a. Ja go przejrzałem i powiem szczerze, to były źle wydane pieniądze. Naprawdę mam szacunek do tego człowieka, co osiągnął, e, dla całej ekipy, która naprawdę zrobiła coś niesamowitego na, na polskim YouTubie. Ale jeżeli chodzi o, o kurs, to był słaby. I zresztą zaraz po tym, jak oni ten kurs wypuścili, pojawiło się mnóstwo, mnóstwo takich e, rozczarowujących wiadomości na YouTubie, że, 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 że produkt jest słaby, że no, ludzie spodziewali się czegoś większego. Jakiś robal mi usiadł na telefonie. E, Okej, więc e, trzeba tam z tym naprawdę uważać, bo jeżeli będziesz miał dobre produkty, a będziesz stawał się coraz bardziej popularny, to, e, to, fa- to fajnie, tak powinno być, tak? Ale jeżeli coś ci nie wyjdzie, potknie ci się noga, no to musisz, musisz też ponieść tego konsekwencje. Zatem no, to jest pewnego rodzaju miecz obusieczny. Następna kwestia to jest taka, że musisz być cały czas zdyscyplinowany. To nie jest tak, że osiągasz coś, wchodzisz na szczyt i już nic nie musisz robić. Wiesz, jeżeli wejdziesz na szczyt, to tylko możesz z niego upaść. Możesz z niego spaść, tak? I wierz mi, że będzie wiele ludzi, którzy będą chcieli cię z tego szczytu zrzucić. E, konkurencja i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc e, jeżeli będziesz na samym szczycie, to musisz być cały czas zdyscyplinowany, żeby tam się utrzymać. Więc no, to też rodzi pewnego rodzaju stres i pewnego rodzaju problemy, o których tak naprawdę nie mówi się w mediach społecznościowych, bo się mówi cały czas o tych pozytywnych kwestiach. Ok, jedziemy dalej. E, nieustannie musisz się uczyć. Ze względu na to, choćby, że twoja konkurencja to robi, a po drugie, świat i rynek się zmienia. Jak ja zaczynałem robić biznes dwanaście lat temu, to powiem Ci, że z tych rzeczy, które ja się wtedy nauczyłem, no nie, nie wszystkie już działają. Świat się zmienił. Jak ja zaczynałem, to nie było mediów społecznościowych. Gdzie, wiesz, za moich czasów open rate maili to było siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. Teraz dwadzieścia procent jak masz, to jest dużo, więc coraz mniej osób otwiera. Wybicie się na takim YouTubie było dużo prostsze, z tego względu, że było znacznie mniej twórców, a była widownia. Oczywiście teraz też się można wybić, tak? Tak samo jeżeli chodzi o inne media społecznościowe. Ale no wszystko się zmienia. Więc jeżeli ty się przestajesz uczyć, to ty tak naprawdę zaczynasz się cofać. No jak zaczynasz się cofać, no twoja konkurencja w tym momencie już to spokojnie wykorzysta. Więc no to jest nieustranna droga i cały czas się musisz uczyć. Dobra, kolejna rzecz. Trzeba wiele poświęcić. To nie jest tak, że nie musisz nic robić, nie musisz nic poświęcić, a będziesz miał zajebiste życie. Tak to nie działa, tak to nie funkcjonuje. Niestety. Zawsze z czego będziesz, z czegoś będziesz musiał zrezygnować. Jeżeli ty będziesz codziennie się upijał, to następnego dnia możesz zapomnieć o produktywności, będziesz źle zregenerowany, będziesz po prostu niewyspany, będziesz czuł się źle, więc automatycznie twoja praca będzie znacznie gorsza. Jeżeli non-stop będziesz, wiesz, e, imprezował ze znajomymi, będziesz kupował drogie rzeczy, no to twoja firma, to co cię doprowadziło do punktu, w którym jesteś, tak naprawdę zacznie się cofać. Więc musisz cały czas, tak naprawdę cały czas z czegoś rezygnować. Dlatego łatwiejsze jest życie, wydaje mi się, takiej osobie, która ma wszystko w dupie. Ono jest łatwiejsze, może, nie wiem, czy bardziej szczęśliwe. Jest na pewno inne. Okej, kolejna rzecz jest taka, yy, to się nigdy nie kończy. Czyli prawda jest taka, że ludzie sobie myślą, że pewnego dnia zarobią milion złotych i ich życie się diametralnie zmieni. Po pierwsze, nie będzie, nie będzie nawet, nie będzie nawet wiedział, kiedy zarobisz pierwszy milion. Oczywiście możesz sobie sprawdzić tam, nie wiem, statystyki. Ale po przekroczeniu tej magicznej bariery miliona złotych nie ma czegoś takiego, że dostaniesz, tak jak powiedział kiedyś mi Damian Redymer, toster, tak? No nie dostaniesz tostera za to, jak zarobisz <laughs> pierwszy milion. Nie będzie, nie wiem, fajerwerków, nie będzie mm, uścisków dłoni, nikt ci nie pogratuluje. Nic się nie stanie i zauważysz, że to jest pewnego rodzaju droga, którą cały czas będziesz szedł, bo będziesz chciał iść, bo, bo jesteś ambitny, bo po prostu zbudowałeś pewnego rodzaju nawyki, zmieniłeś się, rozwinąłeś się i cały czas będziesz szedł dalej. No, więc to są takie wady według mnie prowadzenia działalności, która daje ci po prostu duże pieniądze. No oczywiście ktoś może powiedzieć, że na etacie też można się dorobić, no ale nie oszukujmy się, jeżeli nie jesteś, nie wiem, prezesem Orlenu, to raczej to będzie trudne. A jak będziesz prezesem Orlenu, to tak będziesz miał wiele stresu, bo będą inne rzeczy. Ech, przepraszam Was, że tak się po prostu zasapałem. Wynika to z tego, że jestem przeziębiony. No zresztą pewnie słyszycie mój głos, ale chciałem nagrać ten materiał. Ok, dzięki za uwagę. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, napiszcie, o czym ma być kolejny materiał, bo zaczyna brakować mi pomysłów, a chciałbym nagrać coś, co się Wam spodoba. Więc dajcie mi komentarz i trzymajcie się.